Dzień dobry, nowy dzień, nowe wyzwanie. Dlaczego nowe? Ruszam z taką serią filmów, mam nadzieję, że ruszę z taką serią filmów, <laughs> że mi się to zaraz nie znudzi, o poszukiwaniach. A dlaczego? A dlatego, że kupiłem sobie taką oto właśnie maszynę. Detektor. Co prawda używany, bo na start jak zacząć lepiej, jak nie zużywanym. Kontaktowałem się z Odynem i powiedział, że najlepiej to sobie na początek pożycz, bo jak pójdziesz na plażę i będziesz szukał, zaczniesz szukać, zaczniesz to robić i będziesz wykopywał te kapsle na początku, to ci się znudzi po 2 dniach. Więc postanowiłem kupić używany. Jest to Nekta Macro Simplex Plus. No i co? Czas zacząć przygodę. Mam nadzieję, że uda mi się coś wykopać. To jest mój pierwszy raz. W zasadzie dzisiaj rano byłem pierwszy raz, bo teraz jestem po pracy. Wykopałem 17 centów, <laughs> ale plaża była tak przekopana, że jak poszedłem, to właśnie teraz to zauważyłem, że jak już kupiłem ten detektor, to się, tak jak się kupi samochód, to się zwraca później uwagę na to, że jeździ pełno tych samochodów. Tak samo jak kupiłem detektor, poszedłem na plażę i zacząłem zauważać, że wszędzie są dołki porobione i już ktoś tam był wczoraj. Nawet nie rano, tylko wczoraj. Dlatego ja dzisiaj też idę po pracy i zobaczymy, co z tego będzie. Będę się dzielił tym, co będę znajdował. I jest taki ukryty plan w tym. Już od ponad 1,5 roku. Dosyć intensywnie interesuję się rynkami. Między innymi, a w zasadzie rynkiem kryptowalut. I mam taki challenge, takie wyzwanie sobie rzuciłem, że wszystko to, co będę znajdował, to otworzę sobie taki portfel z kryptowalutami. Umieszczę tam kilka jakichś projektów, które śledzę od dłuższego czasu. I za te zarobione pieniądze, za te znalezione pieniądze, za każdy wypad będę kupował ileś kryptowalut. To też tym się podzielę na koniec odcinka. Na koniec każdego odcinka będę starał się wrzucać właśnie takie informacje i pokazywać, że kupuję te kryptowaluty i trzymam je w portfelu i śledzić ten portfel za każdym razem, czy on jest na plusie, czy on jest na minusie. Oczywiście wpadłem na ten pomysł, ale później po poranku dzisiejszym uznałem, że no ale to ciężko będzie tak kupować za każdym razem. Może być ciężko, więc jak znajdę 17 centów, ciężko będzie coś za to kupić. Więc uznałem, że jak z każdego wypadu będę miał 5, przynajmniej 5 euro, to wtedy będę coś kupował. Jak nie, to dopiero W następnym przykładowo odcinku, czy w następnym razem, jak dozbieram do 5 euro albo ponad, to wtedy będę to kupował. Ale tym podzielę się na koniec odcinka. Dzisiaj będę szukał tutaj, na tej plaży. Zobaczymy, co będzie. To jest plaża najbliżej naszego domu, w którym mieszkamy. No i teraz każdy dzień wolny. Mam nadzieję, że będę coraz więcej zwiedzał razem z Oliwią. Ona sobie będzie leżeć na plaży, a ja wreszcie będę miał co robić na tej plaży, bo ja nie lubię leżeć na plaży, nie lubię leżeć na piasku. Jest jeszcze trochę ludzi, ale mam nadzieję, że nie będzie im to przeszkadzało. Oczywiście cały czas się uczę tego detektora. W zasadzie to uczę, dopiero zacząłem go używać. Ja będę używał takich zwykłych słuchawek dousznych, bo na razie nie mam. Mam takie nauszne, ale one są bardzo duże i drogie, więc szkoda mi zabierać ich na plażę, więc postanowiłem, że na razie zadowolę się po prostu takimi zwykłymi słuchawkami. Mam nadzieję, że to wystarczy. No zobaczymy, jak to pójdzie. Ta jakość nagrywania jeszcze nie będzie taka perfekcyjna, bo dopiero będę miał niedługo trzymak na głowę, gdzie będę mógł założyć sobie GoPro i wtedy będzie lepiej. Ok. Mam jakieś bazowe ustawienia. Coś mi te słuchawki nie chcą działać. I mam pierwszy sygnał. <laughs> Oczywiście. Kapsel. Fajnie się to naprawdę ogląda w internecie, jak ktoś tak sobie chodzi i poszukuje i co chwilę jest sygnał. A na żywo to nie jest takie proste już. Idę tam zaraz między ludzi. Między tymi leżakami może coś będzie. W każdym razie wiem, że detektor działa, bo już był jakiś sygnał. O, tu coś jest? Jakaś pierdoła. Mój problem polega jeszcze na tym, że nie mam żadnej łopatki, bo jeszcze nie zainwestowałem. No, gdzie jesteś? Jest pierwsza zdobycz. Nie wiem czego 10, ale <laughs> wstawię zdjęcie. Super. Jest zawleczka. Na razie chodziłem tylko po suchym. Jeszcze nie zbliżałem się tak bardzo do wody i do mokrego piachu, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I na razie też idę tak chaotycznie, po prostu omijam te ręczniki tych wszystkich ludzi, którzy tu sobie leżą. Nie chcę bardzo przeszkadzać. Najważniejsze, że jest 10 czegoś. <laughs> To już cieszy. Będzie na pamiątkę. No i te 17 centów z rana. Tam dalej jest więcej ludzi. Ale może się będą zaraz zawijać. Nie wiem, czy dobrze zamiatam.
Ale wydaje mi się, że raz koło razu, nie za szybko. W ogóle rano jak przyszedłem, to wziąłem sobie jakieś monetki. Wziąłem chyba 1 euro, 50 centów, 10. I tak porzucałem w ten piach. Tu coś mamy. Jest. 50 centów. Coś jeszcze? Jest chyba tu. Jeden. Przejdę te parasole, wszystkie. Mamy coś? Jakaś zawleczka albo kapsel na bank. No nie, no niby jakiś mocny ten sygnał. Tutaj, ale chyba coś głęboko. Te kreski 3, co są po prawej, to chyba oznaczają, że głęboko. Muszę zainwestować w łopatkę. A, proszę bardzo. 1 euro. Come on, let's drop something. I will find this. <laughs> Good one, good one. Jest i zapalniczka. No nie. Papieros. <laughs> Już 2 euro to jest <laughs> bardzo dobry wynik. Muszę te 5 zbierać, żeby pokazać wam, o co mi chodzi. Robimy projekt od zera do milionera. Wydaje mi się, że jeszcze ten przewód, który mam na tej sztycy, powinienem go tak jakby tak go obwiązać, żeby on się nie ruszał. Kapsel. Jakieś sreberko. W ogóle jak ktoś to ogląda, kto się zna, to mógłby podsunąć jakieś najlepsze ustawienia na plażę, na słoną wodę. Ja oglądałem jakieś filmy, ale to wiadomo, że to tak człowiek musi się sam nauczyć. O, to jest dobry sygnał. Taki głośny, wyraźny, ale to pewnie będzie jakiś kapsel. O, wleczka. No jakakolwiek łopatka to by się przydała jednak.
Jakieś sreberko. No i to jest najbardziej frustrujące teraz na początku dla mnie, bo ja nie wiem, czy ja omijam, bo źle coś robię, czy po prostu tak jakby no nic nie ma. To jest zastanawiające. Ale chyba nie omijam, no bo skoro znalazłem teraz takie sreberko, no to jakiś kapsel, kapsel. Proszę bardzo, jestem coraz lepszy w kapsle. Tequila. Następny śmieć. Jakaś folijka po piwie. Albo po czymś. No, tu może coś być. No oczywiście. Tequila. Kapselek. Nic więcej nie ma? Nie.
É que é tudo mansão, né? E pediu pra pintar. Ele, Renato,
Następny kapsel.
eles é o que.
Na bank, na bank kapsel. Tylko jak głęboko. Może jakieś złoto?
Eu não sei quanto é que paga por dia, isso eu não sei, Pan coś znalazł, no.
Jeszcze nie.
A jeszcze nie.
<laughs> Słucham? Już moment. Dalej coś tam jest. Zaraz się dokopiemy do kapsla. Nie no, bez kitu. Następnym razem przychodzę z jakąś łopatką, nawet plastikową, bo to porażka. Ten pinpointer by się mi teraz przydał, nie? Też muszę w to <laughs> zainwestować. Możecie polecić najtańszy, znaczy najtańszy, nie najtańszy, przepraszam. Jakiś w miarę najlepszy. I w ogóle jak ktoś coś ten, to możecie pisać w komentarzach i dawać znać, co to w ogóle za różnica w tych detektorach tak naprawdę. Bardzo głęboko, nie chce mi się tam kopać. Nie chce mi się tam kopać, bo nie chce mi się tam kopać ręką. Może to był pierścionek złoty. Tu coś może być, bo tu są wycieczki, odjeżdżają. Bardzo dużo ludzi tutaj czeka z gotówką. Może tu coś wypadnie. Jest, ale dziś bardzo głęboko. Znowu, znowu ryć. Pewnie nic z tego nie będzie. No jest coś znowu bardzo głęboko, ale ja nie mam... Bo to nie... A, kurwa, tam ja kopię, a ten pomost jest tutaj. To podejrzewam i te gwoździe zbiera, które z tego pomostu są przybite deski. Albo wkręty. Idę, tam jest wejście na plażę. Może tam coś będzie. Nie. Jest. Jak to Odyn robi? Do wody, do wody, do wody. O Jezu, ile... I mamy 2 eurocenty. Dobre i to. Może polecacie jakąś taktykę, żeby zaznaczać, gdzie się chodziło. O! Tu coś jest. Ładnie daje. Ładnie daje. Zawleczka. Znowu jakiś kapsel. Albo i nie. O, jest i pierwszy ołowiany ciężarek. 30. Dosyć mocny sygnał, ale podejrzewam, że to kapsel.
Albo jakaś rura. To jest jakiś znak M. Może jakieś ścieki albo coś. Przecież nie wiem, czy to by tak biło. Czy to nie było, biłoby mocniej. Dobra, dokopaliśmy się do twardej warstwy. No proszę, coś tu jest. O, od spodenek. Ale tutaj dalej coś jest. Może to jest druga końcówka. Jakiś wielki kamień. Chyba kamień. Ten kamień by tak bił? Kamienie tak biją? Ktoś, kto się zna, niech da znać. Niemożliwe. Czy możliwe? Bardzo możliwe. Albo ktoś coś ukrył pod tym kamieniem. Albo to bryła złota. Wiem, kurwa, ryję teraz jak głupi, tylko po to, żeby się przekonać, że to jest naprawdę kamień. Ale ten kamień tu nie jest bez powodu. Nie jest taki jakiś, tak jakby kwadrat. Nie wiem. Tak, to jest jakiś znak. To jest jakaś farba. To jest jakiś znacznik. No to ten kamień tak bił. Jebaniutki frajer. No i taki pokazuje mi się ten sygnał 21. I teraz nie wiem, czy ja mam to kopać, czy ja mam tego nie kopać, czy to się... O, teraz już jest większy. Czy to się opłaca, czy to się nie opłaca? No i znowu. Ale bardzo głęboko. Nawet nie kopię. No to już wiem, jak bije. Tak bije 1 euro, które jest tutaj. Uff, ale fajnie. Fajne uczucie. <laughs> 1 euro, ale fajne uczucie.
Oh, okay, thank you.
I will say in Polish. Solo tu or...
No, vení conmigo, vamos a hacer el vídeo.
O. <laughs> Więc chłopaki chcieli być na wideo, więc jutro muszę dodać film. Say hello to Polonia.
Hello.
Yo soy Polaco. <laughs> Hello, hello. <laughs> Gracias.
Gracias.
¿Cómo te llamas?
Pau.
Paul?
Sí, Pau.
Y Leandro i Adam.
Leandro. Adam.
Perfecto.
Encantado.
Gracias.
Gracias.
<laughs> No i chłopaki będą na YouTubie. Dobra, można powiedzieć, że przeczesałem te leżaki. <laughs> Jeżeli można w ogóle tak powiedzieć. Może przeszedłem i przeczesałem z 10% tego placu. I wracam w tamtą stronę. Mam jakieś 300-400 metrów. Przejdę tutaj teraz plażą, gdzie ludzie jak siedzą bliżej plaży, leżą.
I po prostu zawijam się. Muszę dokończyć z telefonu, bo ta kamera coś mi się, kurde, 10% baterii, a ona się wyłącza. Więc podeszła do mnie ta dziewczyna, która tam ucieka właśnie w kadrze i zapytała się, czy nie znalazłem może zegarka Casio takiego małego. Ja mówię, że no nie, nic nie widziałem. Ale mówię, ale mogę spróbować, mogę poszukać. Zapytałem się, gdzie leżeli, pokazała mi miejsce. No i <laughs> pierwsze poszukiwania, pierwsze zlecenie udało się pomyślne. Podziękowała, znalazłem. I fajnie, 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 fajnie. Śmiesznie. <laughs> Fajne uczucia. Tutaj już ciemno na ulicy. Ludzie raczej będą jedli. O, jeszcze śmieciarka akurat podjechała. Także podsumowanie z domu. Widzimy się za chwilę. Znalazłem jakąś taką lampkę i moje pierwsze podsumowanie. Tutaj mnóstwo kapsli. To od tego sznurka, od spodenek najprawdopodobniej albo od bluzy. Mnóstwo takich kapsli. Tych zawleczek, a nie kapsli. Jakieś takie sreberka. Ciężarek 30. Swoje waży, swoje waży. No i eurasy. Jest 4, 60, 70, 78. 4,78. Zabrakło paru centów do tego, żeby nagrać tą część z kryptowalutami, ale to w następnym odcinku w takim razie, czyli już niebawem. I jeszcze to 5 czegoś tam. I to jest Confederatio, coś tam, coś tam. 2019. No. To na pamiątkę. A do tego podsumowania zabrakło trochę. Ale to w następnym odcinku. Zajarałem się troszeczkę. Mam nadzieję, że mi nie przejdzie. <laughs> Do zobaczenia.